O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym filmie. Mamy dzisiaj którego? 25 maja. Jesteśmy we folii, w moim tunelu foliowym. Pisaliście w komentarzach na Facebooku, co z pomidorami, czy mam w tym roku pomidory, czy będzie jakiś odcinek pomidorowy. Także mówię, no nie ma problemu, pokażę Wam pomidorki, co w trawie piszczy, jak to się mówi, co w pomidorach piszczy. Z daleka generalnie prezentują się bardzo ładnie. Te były sadzone, ten rządek tutaj przy ścianie był sadzony na koniec kwietnia. Ostatnie dni kwietnia. Później była sadzona lewa strona gdzieś tydzień później i na koniec był sadzony cały środek. Tak sobie to rozłożyłem na raty to sadzenie, no bo jakby miał jednego dnia sadzić, to kurczę cały dzień by tutaj się zeszło. Jednak to jest sporo pracy mimo wszystko przy tych pomidorach. Pomidory się ładnie przyjęły, jak widać ładne, zielone, bujne. Kwitnie drugie grono. Nie widać żadnych niedoborów. Sypałem tutaj wedle zaleceń z forum, jest takie forum ogrodnicze Oaza. Taki pan Mietek policzył mi, ile jakiego nawozu mam tutaj dać, żeby zbilansować. Oczywiście poprzednio miałem tutaj pobraną analizę do analizy warzywniczej, żeby właśnie określić, jakie tutaj nawożenie powinienem zastosować. Prócz tego obornik, też również w zalecanej dawce pod każdego pomidora tam, no dosłownie po troszeczku, żeby nie spalić. No i jak widać zaowocowało to tym, że te pomidory wizualnie są ładne. Jednak zaraz zaznaczę, że wizualnie jest ok. A w praktyce to wygląda tak, że no niestety już się borykają od samego początku z nieco problemami. Jak wiecie, cały maj był chłodny, tak? Chłodny, zimny, nawet przymrozki. Jeszcze w zeszłym tygodniu bodajże dogrzewałem, jeszcze mam farelkę, tutaj nie zdążyłem tego zawinąć. No i pomidory generalnie nie lubią takiej pogody. Duże różnice temperatur, w nocy zimno, bo nie dogrzewałem na co dzień, a w dzień upalnie, tak jak słoneczko przygrzeje, no to mimo wszystko tutaj jest upalnie. Dużo było takich dni, że wiatr był bardzo duży, nie mogłem mieć otwarte, bardzo, bardzo dużo dni wietrznych było, nie mogłem mieć otwarte, bo po prostu porwałoby mi ten namiot. No i problem jaki się pokazał, no to niestety, ale zobaczcie, co się dzieje z kwiatami. No, kwiaty, pączki tutaj z zewnętrznej strony zaczęła mi atakować szara pleśń. Taki kwiat wygląda, o, ten może jeszcze się będzie trzymał, ale tak zainfekowany kwiat po prostu odpada, tak? Mówię, zauważyłem, że odpadają mi całe pączki. Widzicie, tutaj też już są infekcje.
Wiąże się to z tym, że po prostu no, ten grzyb rozwija się w takich no, niższych temperaturach, jak jest duża wilgotność, mały przewiew, no nie wietrzyłem nie wiadomo jak, z rana to wiecie, też już słońce grzeje, na noc się folię zamyka, rano rośliny mokre. No i to sprawiło problem właśnie z tą szarą pleśnią. Na szarą pleśń w sumie, żeby, o zobaczcie tutaj, brakujące kwiatki poodpadały normalnie. Żeby zainterweniować, jeszcze tych owocy jako tako nie ma, bo generalnie staram się nie pryskać tych pomidorów, ale opryskałem Signum. Kurczę, to tam było 0,2% na litr wody, chyba stężenie, musicie sobie zobaczyć w etykiecie. No i gdzieś tam za tydzień czy półtora powtórzę zabieg Topsinem, żeby po prostu no, uratować, tak, te pomidory. Na początku będą to odpadające kwiaty, później jeśli już są w dalszych fazach, to mogą na łodydze po prostu ta szara pleśń się pojawi, taki nalot i pomidor zamiera, powiedzmy, odpada i nic z tego nie będzie. Dodatkowo może to występować także na owocach, taki biały, czarny nalot, przepraszam. Później pomidor się robi miękki, no i nie nadaje się do zużycia. Także po pierwsze poradzić sobie właśnie z tą szarą pleśnią. Jak będę sobie z tym radził? No dzisiaj jest taki dzień, że to przekropne, takie kurcze od rana niby szeroki przechodzą, wszystkie większe gdzieś tam bokiem przeszły. Spadł właściwie 1 milimetr, także no co do pola, no to za dużo to niestety nie podleję. No ale nie chcę, żeby leciało na pomidory, więc nie mam otwarte na wylot. Od jutra będę się starał, może i nawet na nocy, jak będą w miarę ciepłe, mieć tutaj otwarte te wrota, żeby był przewiew jak największy. Może też troszkę za gęsto posadziłem, chociaż w tej fazie to nie rzutuję tutaj na tą szarą pleśń. Z szarą pleśnią miałem problemy już w poprzednich latach, ale ta szara pleśń pojawiała się dopiero gdzieś przy trzecim, czwartym gronie, a w tym roku, przez to, że było zimno, no niestety, ale pojawiła się też już przy pierwszym gronie. No i to tak chorobowo tak to wygląda. Co do odmian, mam tutaj chyba 30 kilka różnych odmian. Głównie to są pomidory malinowe, dosyć dużo takich starych, szlachetnych odmian typu Bawole Serce, dużo rosyjskich odmian, ukraińskich, to są te wschodnie odmiany, są bardzo smaczne i powiedzmy są względnie odporne, tak? Troszkę może przygęsto są posadzone, bo Tak mi pasowało, no miałem tyle sadzonek ładnych, mówię kurczę, no zawsze jest taki ból, żeby to wyrzucić, może nie wyrzucić, pokażę wam zaraz, jeszcze mam na zewnątrz trochę. No i co do pielęgnacji takich pomidorów, co tutaj trzeba robić? Na razie jeszcze nie, ale za chwilę zacznę odrywać, no tu jednego mogę wam pokazać, odrywać dolne liście, po kolei oczywiście usuwając je z tunelu, tak jak już pomidory będą dojrzewały, żeby miały słońce. Tutaj zobaczcie, już ładne grono zawiązane, 4 owoce. No i taka pracochłonna rzecz to jest obrywanie wilków. Częściowo mam je poobrywane już. Zaraz wam pokażę gdzieś, o właśnie jeszcze też dużo pracy było z wiązaniem, bo to zobaczcie, każdy sznurek do góry. Wchodziłem na beczkę. I tak, wilki. To jest załóżmy, o, wilk. Ja prowadzę pomidory na jeden pęd główny, nie wypuszczam, tym wilkom nie pozwalam rosnąć. O, tutaj widzicie, taki już duży. Tutaj? Tak. A nie, tutaj jest pączek. Nie wiem, jakiś taki dziwny ten stożek wzrostu. O, tutaj mamy dużego wilka. Obrywamy go. O, tutaj kolejny wilk rośnie. Też staram się usuwać, jak są takie duże staśmowane kwiaty na pierwszym gronie. Z nich to nic ciekawego nie wyrasta, takie zdrewniałe, twarde pomidory, niestety. No a tutaj widać kolejną ofiarę tej szarej pleśni. Znowu odpadnięty zawiązek kwiatu. No i co wam tutaj powiedzieć? Po tych deszczykach, no to żeby to deszczem nazwać, będę wynosił. Tutaj mamy kwiaty, surfinie, pelargonie, tam tak zwane petunie. Na tej stronie, gdzie doniczek nie miałem, mam już przehakane, chwastów jako tako nie ma. Tutaj środek też jako tako ogarnięty, a tutaj, że stały te doniczki, no to już widzicie, chwastu jest zdecydowanie więcej. Ale jutro sobie z tym poradzę, przehakam, powyrywam to większe, zrobię z tym porządek. Nawadnianie oczywiście kropelkowe, prawie że bezobsługowe, na wężach sobie to puściłem. Podlewałem je tylko raz po posadzeniu. Dzisiaj albo jutro planuję, jak już zacznę wietrzyć, planuję drugie podlanie. Po posadzeniu dobrze, żeby te pomidory trochę suszy zaznały, żeby się dobrze zakorzeniły. Zobaczcie, jaki wilk dorodny idzie. I takiego wilka, gdybyśmy wsadzili do wody, bądź nawet bezpośrednio do ziemi, on puści korzenie i możemy z tego zrobić dodatkową sadzonkę pomidora. Co tutaj jeszcze więcej powiedzieć? No chyba nie ma co tutaj dłużej przeciągać. Jak będziecie chcieli, będzie zainteresowanie, to jak już będą pierwsze owoce, to powiem wam, czy poradziłem sobie z tą chorobą, czy tych kwiatów, czy było tych pomidorów sporo, czy nie. Też później, jeśli będą upały, no to zawsze u mnie najlepiej wychodziło na przestrzeni lat to pierwsze i drugie grono. Każde kolejne później, no to były upały, to już był problem z wiązaniem, zawiązywaniem owoców.
No i to tak tyle z pomidorów. Tutaj widzicie, troszkę zacina, jakaś szaruga przechodzi, niezbyt duża. Jeszcze tutaj widzicie, jestem w trakcie jakichś tam porządków. No muszę to troszkę poogarniać. No i właśnie te wilki, nie? Te wilki właśnie jestem w trakcie ich obrywania. O, żeby to nie zabierało pokarmu. No mówię, z tego można by porobić sobie dodatkowe sadzonki do gruntu. No i czekamy, powiedzmy, na pogodę, tak? Na pogodę sprzyjającą pomidorom. No pomidory lubią ciepła. No i czekamy na ten deszcz, niech pada jak najdłużej, bo no, w polu jest tragedia. Film wrzucam dzisiaj na świeżo, w poniedziałek. Przez weekend spadło nam 7 mm. No teraz coś tam też może jeszcze literek da. To taki efekt, że o, jak to mocno pada, ale to wcale tak mocno nie pada przez tą folię. Dobra, pokażę wam jeszcze zaraz, jak przestanie padać pomidory w gruncie i pokażę wam jeszcze, jak wyglądają ziemniaki na chwilę obecną. Jakbyście mieli jakieś pytania, to postaram się na nie odpowiedzieć w kolejnym filmie, jak coś tam będzie was nurtowało dotyczącego tych pomidorów. Zobaczcie, tutaj aż szkoda urwać, ale przegapiłem wilka. Już bardzo duży wilk. W sumie wsadzę go do ziemi. Będzie jakiś pożytek z tego. Widzimy się za sekundę. O, i tutaj jeszcze szybki pogląd na pomidory w gruncie. Też jest ich prawie 60 sztuk. Jak widzicie, one nie są wizualnie za ciekawe. Większość rosła w małych kubeczkach, takich od napojów 250 ml. Ziemi nie zmieniałem, po prostu zagłodzone były, ani ich nie odżywiałem. Takie mizeroty, ale tutaj się przyjmą. I coś z nich też powinno być. Może być tak, że te w gruncie się udadzą lepiej od tych w tunelu. Żeby nie trzeba było pielić chwastów, posadziłem na tej ekofolii, ekowio. Tam z przodu mam arbuzy przykryte włókniną. Zajrzyjmy do deszczomierza, taki pierwszy większy opad dzisiaj. Wczoraj 7 mm, no i dzisiaj 2 litry, czyli 9 mm mamy od soboty. No, dobre i to, już może to powoli korzenia sięgnie. No ale, jak to mówią, no lepszy rydz jak nic. Chociaż takie 20 jakby dało, to oho, ho, pięknie by było, za ładnie. Pokażę wam jeszcze pyrki zaraz. O, szybki look na ziemniaczki. Też pytaliście, jak ziemniaczki schodzą bardzo równo. Tutaj aktualnie Korina, to bardzo wczesna odmiana. Chociaż powiem wam, że nie wiem, czy Wineta nie wyskoczyła bardziej do góry. No jeszcze pytanie, wiadomo, kiedy one zawiążą bulwy. Winety było dosyć sporo już przed przymrozkami. Wineta trochę przymarzła. A tutaj mam przykryte 5 rządków właśnie tej Koriny na taki wcześniejszy zbiór. Nie będę ich teraz odkrywał, bo to mam poprzykrywane ładnie. Powiem wam, że no zdecydowanie większe są. Zdecydowanie jakieś 2 tygodnie w rozwoju są przyspieszone.
Buraczek, może z buraczka, w sumie i z cebuli i z siewki, z taki warzywny odcinek przygotuję osobno, jeśli będziecie chcieli zobaczyć. Dodam Wam tylko, że ćwikłę z tamtej strony mam przykrytą i ćwikła już dochodzi. To pod przykryciem mogę robić na botwinkę. Jeszcze do ziemniaczków też dodam chwasty zwalczone przedwschodowo. Odpukać. Na razie jest czyściutko, nie widać ani rzepaku, ani niczego. Udało mi się je przed wschodami obredlić na mokro, akurat po deszczu. Jak na ten piach, to redliny są ładne, wysokie, ziemniak głęboko zasadzony. Wychodzi, chwastów nie ma. Także no chyba będzie dobrze, no wiadomo, teraz to tylko deszczu, wody, no i ceny, bo ziemniaka jest sporo, ale o to się na razie nie martwię. Idę składać odcinek, trzymajcie się, na razie, cześć. O, też jeszcze dodam tutaj tylko, że planuję, jak mi się uda pożyczyć lejka do nawozu, rozsiać, no w sumie jeszcze za chwilę, jak rozpocznie się faza haczykowania, czyli zawiązywania bulw, podać azot i siarkę w postaci Jara Sulfan, 150 kg na hektar. Nie wiem, czy uda mi się nagrać vloga, więc tak jakby informuję Was jeszcze, na czym tutaj właśnie zakończę to nawożenie tych ziemniaczków. Pozdrawiam jeszcze raz i na razie, cześć.